Cześć. Dzisiaj chciałem pokazać technikę wykonania węzła Yucatan. Jest to węzeł, który służy do łączenia dwóch rodzajów linek, plecionki i grubej żyłki bądź fluorokarbonu. Plecionka w tym wypadku jest linką główną, wychodzi tutaj z końcówki mojej wędki, a żyłka będzie stanowiła przypon strzałowy. Jak za to się zabieram? Na początek robię taki podwójny zakład z mojej plecionki długości około dwudziestu centymetrów. Chwytam to mniej więcej w połowie, wyciągam z żyłki z piętnaście centymetrów, łączę to na krzyż od góry w ten sposób i zaczynam wykonywać skręty z plecionki wokół żyłki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. dziesięć takich skrętów wykonuję. Zobaczcie, tu w tej chwili na końcu tworzy się, tworzy się takie oczko. Tak? I ja przez to oczko muszę przeprowadzić teraz końcówkę mojej żyłki. Tak? Tworzy się taka pętla. I teraz warto w tym momencie trochę przeciągnąć tą naszą plecionkę, tak żeby zredukować to końcowe, końcowe oczko. Uzyskaliśmy taki mniej więcej kształt. Można zacząć zaciskać ten węzeł. Tak, ja zawsze przed zaciśnięciem jeszcze namaczam i można zacząć ciągnąć za końcówki. On się powinien tak zacząć ładnie o skręcać, tak? To jest dobry, dobry objaw. Tu jeszcze można pociągnąć za każdą z tych końcówek i w zasadzie węzeł jest zaciągnięty. Obetnę tylko zbędne końcówki z jednej, z drugiej strony.
I tak prezentuje się mój węzełek.